Dzień dobry wieczór, ja jestem Przemek, a to już trzeci odcinek, w którym gramy w chapter drugi Poppy Playtime. Na pewno wam się spodoba, bo dziś będzie się tam działo naprawdę dużo akcji. A jeżeli nie obejrzałeś poprzednich odcinków, no to nie masz na co czekać. Oglądaj i bądź na bieżąco. Zostaw także łapkę w górę, bo dziesięć tysięcy łapek w górę i od razu wrzucam odcinek z chaptera drugiego, którego nie chcesz przegapić. No i oczywiście dla tych, co widzą ten odcinek pierwszy raz, to przypominam, że gram z pulsometrem na klacie. Czyli będziecie od razu widzieć, kiedy narobiłem w gacie, bo mój puls to będzie wielki jak yy, Huggy Wuggy. Napisz także komentarz dotyczący odcinka, aby mieć szansę na trzy dyszki P S C. Musisz także zasubować ten kanał po więcej Poppy Playtime Chapter dwa za darmo?
Kozackich materiałów.
Chcesz go otrzymać? Razem z Admirosem rozdamy aż dwadzieścia kluczy do Poppy Playtime Chapter dwa. Wystarczy, że wykonasz kilka prostych kroków. Po pierwsze, wejdź w link w pierwszej linijce opisu. Zaloguj się tam, możesz to zrobić przez e-mail, Face'a, Discorda, YouTube'a, no możliwości jest wiele. Następnie zaobserwuj nasze profile na Insta oraz zasubskrybuj kanały na YouTubie. Za wykonanie tych czterech prostych zadań możecie codziennie odbierać trzy punkty, gdy wejdziecie na tę stronę. Po co są te punkty? Bo działają niczym losy na loterii. Im więcej ich posiadasz, tym większa szansa, że właśnie ty wygrasz. Trzy dodatkowe punkty dostaniesz także za zaproszenie każdego znajomego. Także do dzieła, bo coś czuję, że właśnie ty otrzymasz chapter drugi za darmo. Także jeżeli widzieliście poprzedni odcinek, to skończyliśmy właśnie przy tej kolejce. Jeżeli go nie widzieliście, to czym prędzej nadróbcie zaległości. Jak widzicie, mam tutaj oczywiście swój pulsomierz, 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 tak to się mówi. Nie będę wam tutaj pokazywał, co mam pod koszulką, ale wiecie, że mam tutaj puls teraz osiemdziesiąt sześć, czyli jest w miarę spokojnie. Zobaczymy, co się będzie działo dalej w fabryce Playtime. Na razie tutaj widzę, że e, coś tutaj jest do czynienia z Hugiem, tutaj chyba będziemy mieli, bo z tego co pamiętam, to właśnie tam mieliśmy wejść, bo skończyliśmy na tym, że mm, pociągnęliśmy za tę wajchę. I była ta muzyczka. No i zobaczcie, otwiera się ta cała zasuwa, która pozwala nam tam zejść. I zobaczcie, tutaj Huggy Wuggy uderza młotkiem drugiego Huggy Wuggy, także bardzo przyjazna wersja rzeczywiście, family friendly Poppy Playtime. Nie, a tak naprawdę to ja wiem, o co chodzi, bo ktoś, kto oglądał, słuchajcie, całą zapowiedź chaptera drugiego, to tam widział scenę, kiedy te Huggy Wuggy wyskakiwały niczym jakieś takie chomiki, co na, nad morzem czasem są, co trzeba tym młoteczkiem uderzać i się wygrywa. To pewnie tu będzie wyglądało to podobnie. Na razie tutaj widzimy naprawdę fajne te plakaty, to, to dodają dużo takich smaczków do tej gry, na pewno będę się nim przyglądał w kolejnych odcinkach. Tutaj mamy jakieś drzwi, grab pack, tutaj jakieś jakby mm, magazyn grab packów i możemy tu nawet wejść. Wow, możemy tu nawet wejść. Tylko czy możemy wziąć grab packa? Ha, a to śmieszne. Zobaczcie, możemy tu wejść, ale nie możemy nic, jakby tutaj też nie mogę dotknąć tego, ani otworzyć. Totalnie nie mogę wziąć żadnego grab packa. Jaką rolę ma ten pokój? Nie mam pojęcia, ale wiem, co tutaj nas czeka. Ale domyślam się przynajmniej i to będzie chyba
Fajna zabawa, przynajmniej tak mi się wydaje.
piaszczysto. Mm, jak na plaży, w Międzyzdrojach. To mi się podoba, wakacyjne. Plaża. O. Okej.
Telewizorek tutaj.
Welcome to Whack-A-Wuggy.
Waka-wagi?
Test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. A dual palm grab pack will be provided to you for this test. Around you are eighteen sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy in one of these holes.
Dlatego tam był magazyn grabpaków. Po prostu uczestnicy stamtąd wypożyczali ten sprzęt, wszystko jasne.
Your grab pack. That's all. Good luck.
Dzięki, powodzenia, dobrze zrobimy, zobaczysz. O, jest nawet Mommy Long Legs, co ty tam gadasz pod nosem, typiaro?
Dobra, weź tam pal gumiaka, dawaj tych hagi chłagich, ja tutaj rozwalam gierkę, dzięki.
Fan, no, to się nazywa życie. Ale gdzie są te hagi, łagi? Matko, jak tu jest ciemno, tu mało co widać. Aż się muszę tu przypatrywać. No halo, ja ich nie widzę. O, tu jest jeden, dobra. Matko, aż mnie dreszcze tutaj przechodzą, ciarki mnie przechodzą. Ojeju! Matko jedyna, ażem się wystraszył teraz. Matko jedyna. Jak on tutaj wlazł? Cwaniak jeden śmierdziel. Co tu się... Jezus Maria.
A najgorsze jest to, że tej jasności tutaj nie mogę sobie jakby
Podkręcić i... No ciemno tutaj jest, no. Ciężko to mi się przechodzi, nie wiem. Chyba się, a nawet serio przybliżę do tego monitora, bo ciężko mi jest tutaj cokolwiek widzieć, a monitor też mam na maksa, no. Ach, Mob Games, nie popisaliście się w tej sytuacji. No have fun, dawaj. Tylko czemu mi gasisz światło, ty frajerska chmuro? O, jest tu bydlak, wypieprzaj. Wypieprzaj stąd. Masz hagiłagiozę. O, tu jesteś, bydlaku, widzę cię. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie, ale ja coś czuję, że ja czegoś nie widzę. O, na przykład tego, ledwo co go widać, tą frajerską chmurę. One tu zaraz będą szybciej, co... Matko, ile tutaj jest? One tupią mi przeraźliwie tutaj w słuchawkach. No, idź sobie stąd. A, no nie, no znowu jakiś czerwony mnie skosił. Nie, no widzowie. Matko jedyna. Jest ciężko, jest ciężko, no. Nie ułatwia to w ogóle.
Much, much later.
Po wielu próbach, naprawdę wielu, chyba spędziłem nad tym z godzinę, o ile nie więcej. W końcu udało się, udało się tych hagich łagich pokonać i Mommy Long Legs czeka tutaj na nas, nie wiem, z jakąś kartką papieru, którą mogę się co najwyżej podetrzeć, albo nie wiem, biletem w jedną stronę chyba. Dobra, co, co, co ty tutaj, Mommy Long Legs, trzymasz dla nas? I dawaj to. O, no. Dzięki, piąteczka. Co to jest pod tym tabem? Aha, mamy tutaj instrukcję obsługi tego pociągu, do którego byliśmy. Mamy jeden na trzy. Musimy jeszcze znaleźć dwa kawałki. Okej, papieru. No to niezła zagadka. Origami takie. Co ty tam, mami, jęczysz tam? We tam utkaj.
utkaj dziurę.
O, dzięki za otworzenie tutaj drzwi, no bo w sumie nigdzie indziej nie mogłem pójść, tak myślałem, że to się właśnie otworzy. Co tutaj mamy ciekawego? Jakieś rozwalone grabpaki, to pewnie jeden z tych moich jest, ten czerwony, co mi zabrała. Oddawaj go, ty chmuro frajerska. W ogóle jak tu się błyszczy, jakby jakieś, patrzcie, jakby jakieś to było pod napięciem.
Strach tego dotknąć normalnie, okej. Korytarz jak zwykle, industrialny, same szarości jakieś tutaj podziemia. A tutaj patrzcie, jakie ładne kolorowe schody dla kontrastu. Tylko że czemu te schody się urywają? Okej, dobra, to też, to też pamiętam z trailera. Czekaj, bo się zagubiłem. O, dobra, tam musimy się łapą chwycić. Jak bum, cyk, cyk, będzie łapą się chwytać. Tylko tutaj trzeba z precyzją. O, a to co to jest? Huggy Wuggy Oscar? Otrzymałem Oscara za najlepszy film o Poppy Playtime? Biorę, kurde, i nie pytam. Widzowie, wygrałem na loterii. O kurde, ale fajne. O! Czemu spadłem z powrotem? No nie, czekajcie, to trzeba, to trzeba na spokojnie, to trzeba rozkminić. Widać, że tutaj mój movement kobry nie za bardzo się w tym Poppy Playtime już przydaje. Dobra, jestem na górze. Okej, to patrzę tutaj, co tutaj jest ciekawego na tej górze. Mamy tutaj, o! Znajomą mordkę Candy Cata. Proszę, naciskamy tutaj, co masz tam?
Button to feed me candy.
Przynajmniej teraz wiemy, jak brzmią te zabawki. Ciekawe, czy Candy Cata też tutaj spotkamy w chapterze drugim, czy jednak może w chapterze trzecim. Tutaj jakieś, widzę, elektryczność już jest podłączona. No coś tutaj będzie do zrobienia. Będzie robota tutaj dla nas, elektryków najlepszych Poppy Playtime, bo to wiadomo, my to tylko od podłączania prądu i łączenia kabelków, no. Niczym w Among Usie, nie? A tutaj co to za jakaś imba? Jakieś tory? Metro! Metro tu mają. Ale jazda, metro mają. Normalnie metro w Poppy Playtime. Ho, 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 ho. Uhuhu. Świat i ludzie, a tutaj? Co tutaj jest ciekawego? Czy my tu możemy we wejść? Co to? Huggy Wuggy znowu? Przecież ja cię pacnąłem! Znowu ty? Odejdź ode mnie, zmoro nieczysta! Odejdź ode mnie! Co? A to nie jest Huggy Wuggy, to jest pani Kissy Missy. Ona co ona nam robi? Ona, czy ona nam pomaga? Nie, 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 ja jej nie ufam, ja jej nie ufam. Co ona chce nam? Ona chce nam pomóc? Czy co? O co tutaj chodzi? Halo, Kissy Missy. Ona nam pomaga. Ej, zostań tu! Zostań tu! Ja cię chcę dogonić. Gdzie ty jesteś? I znikła. Kissy Missy może też jest jednak dobrą postacią. Może i Huggy Wuggy też jest dobrą postacią. No kto to? Kto to widział takie rzeczy? No tego to się nie spodziewałem. Dobra, zielona łapka tu widzę, ona jest nam potrzebna. O, i tutaj chyba musimy to przenieść. A, i otworzyły się drzwi. I stąd to przenieść. Aha, okej, dobra, rozumiem. Aha, rozumiem. Pewnie musimy najpierw tu przejść, zabrać, walnąć tu. Okej, dobra, to, to, to już rozkminiłem. Jesteśmy już w domciu. A tam co to było? Jakiś węcik. Tam do wenta trzeba było iść, dobra. Chyba tutaj kółeczko będzie robione. Chociaż może i nie. Wajcha. A, i tutaj jest też went. O co tu chodzi w ogóle? Jakieś zabaweczki? Tutaj wagonik z zabaweczkami. Bary?
Bar już zamknięty. Nie no dobra, ale o co tutaj może chodzić? Co my tu możemy, czy możemy go ciągnąć może, czy nie bardzo? Dobra, wagonik może jeździć, to znaczy, że będzie do czegoś tutaj służył. Coś, coś tu będziemy z wagonikiem robić w takim układzie. Tak samo jak wy w tym momencie możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem za to, że tak ostro lecimy z tym chapterem drugim. Odcinki pojawiają się aż dwa razy dziennie z chapterem drugim. Także my tutaj rozkminiamy teraz zagadeczkę, a wy zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Dobra, czyli tak, domyślam się, że tak, tutaj mamy prąd, czyli musimy go przenieść tutaj i otworzyć, ale dobra, to może musimy przejść tutaj w takim układzie. W górę, w górę, w górę, idziemy. Aha, jesteśmy tutaj, coś tutaj trzeba zrobić. Ten wagonik musi gdzieś pojechać, my musimy go pchać. Jedzie pociąg z daleka,
Na nikogo nie czeka, konduktorze łaskawy.
Byle nie do Warszawy. Chyba musimy otworzyć tą, tą kratę tutaj. Dobra, słuchajcie, jakoś to przeniosłem ten prąd tutaj i zaciągnąłem tutaj ten wagonik i chyba teraz mogę opuścić tę wajchę. Dobra, mamy tutaj już otwarte dojście. W tym momencie pewnie możemy ten wagonik sobie tutaj przepchać, bo on pewnie musi po tych torach jakaś tam
daleko, daleko, daleko tym metrem.
Hmm, a może gdyby zrobić to w taki sposób, że zabrać prąd stąd, widzowie, popatrzcie, tutaj byśmy wzięli, tu byśmy weszli, stąd byśmy zabrali prąd tu, stąd byśmy zabrali prąd tu, stąd byśmy zabrali prąd tu i tu byśmy otworzyli. Tak, jest, mamy to i szybko, szybko chodź wagoniku, bo musisz przejechać. Jest, dobra, jesteśmy. I jedziemy dalej, ciuch, ciuch, jak to mówiła mama długie nogi. Nie, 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 to mówił ten, któraś z tych, z tych poprzednich odcinków, jakaś postać mówiła tam, tam gdzie był, była ta duża kolejka. Dobra, a my pniemy ten wóz z, z wunglem, jak na Śląsku w kopalni pchomy ten wóz z wunglem, tylko że to są zabawki. No i chyba musi tam zjechać tam na dół. Dawać! Siu! Oho! Oho! Co tu się stało? Zabawki sobie poleciały w otchłań. Niedobrze, tak się nie robi, ale przynajmniej mamy przejście. Mamy przejście znowu w jakieś ciekawe miejsce. I co tutaj, co tutaj my znajdziemy znowu? Jakąś dziurę. A słuchajcie, wydaje mi się, że skoro mamy tutaj jakąś widoczną dziurę, to idąc naszym tropem kończymy ten odcinek, spadamy tam nisko. Także co, widzimy się w kolejnym odcinku, subujcie kanał, zostawiajcie łapkę w górę, no i pamiętajcie o konkursie, który robimy wspólnie z Admirosem. Do zobaczyska, nara!